Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Komputera Toniek i chciałem was przywitać w moim drugim odcinku na Skyblockach, ale mam dla was bardzo złe wieści. Była nowa edycja serwera i moją wyspę mi skasowało. Niestety, skasowało mi moją wyspę, ale podczas tego, trochę już zacząłem robić tą wyspę, choć mi się wydaje, że coś tu się zaczęło bugować strasznie. Patrzcie, patrzcie, jak to się buguje. Nie chcę... A nie, już się nie buguje. Wiecie, ostatnio grałem, to jak się coś zniszczyło, to takie po prostu bugi, nie wiem, to było straszne. Ale to nic, lecimy z kompaniem Cobblestone'a. <clears throat> To była po prostu straszna masakra, ale nie, może wtedy miałem jakiś straszny, jakiś zły internet. Może coś było nie tak z serwerem wtedy, że to była nowa edycja i wszystko takie nowe było. Ale to nic. Kurczę, ale miałem taką dobrą wyspę. Pamiętacie, taki ładny domek sobie zbudowaliśmy z ogródkiem. Potem ja chwilę nie nagrywałem, ale zbudowałem bardzo, bardzo duży zamek sobie zbudowałem z farmą i trzciną cukrową, więc kurczę, no szkoda, że mi to skasowało wszystko. I mówiłem, że już nie będę nagrywał Minecrafta. Okłamałem was. O, widzicie? Widzicie? Takie właśnie bugi są. Takie właśnie bugi są. Mówiłem, że nie będę nagrywał Minecrafta. No i widzicie, nagrywam Minecrafta, ale obiecuję, musicie jakoś dobić te 200 wyświetleń. Jak będzie 200 wyświetleń, pełna wersja Videopad Editora i zaczynam grać w CS-a, w Counter Strike'a Global Offensive. Zresztą widzieliście, był konkurs. Wyników jeszcze wam nie podam. Jeszcze za mało osób wzięło w nim udział. A poza tym jakiś koleś napisał mi, że tam swój nick do konta Steam i tak dalej. O, widzicie, znowu się zbugowało. No i... Ale on dał mi najpierw suba i potem mnie unsubował. No to... Przepraszam cię, stary, ale chyba ty tego konkursu nie wygrasz, bo co to ma być? Miałem najpierw to 8 wyświetleń, 8 subskrypcji i potem, kurde... Ma być subskrypcja kanału, stary. Więc niestety nie wygrywasz konkursu, tak powiem. Chyba że znowu mnie zasubskrybujesz, to jeszcze może pomyślę. Ale to dopiero pomyślę, więc stary, to był twój błąd. Czekajcie, ja zginę, bo mam trzy głodnięcie, tak zwane. Widzicie, spawn nam się zmienił całkowicie. Spawn nam się całkowicie zmienił. I tutaj, ojej, co się dzieje? I tutaj zaczarowane są, co są te, czekajcie, ja tutaj takie zrobię krótkie oprowadzanie po tym serwerze. Czekajcie, nie, to jest dla ekstra VIP, sklep VIP to jest. Ale nie chcę iść do sklepu VIP-ów. Tu jest PPM, bo to jest stragan, nie, stragany też nie chcę. To jest koblarka.
Czekajcie, zrobię freecama. Co tam jest? A, tu są stragany, tak? Czekajcie, co tu jest? Są jakieś skrzynie. A, dobra, stragany, stragany, więc spoko. A co to są te zaczarowane skrzynki, moi drodzy? Co to jest? Jeżeli wiecie, co to jest, to napiszcie mi w komentarzach. Wiem, taki trochę nudnawy odcinek jest trochę dzisiaj, ale po prostu. No. <laughs> Nie wiem, czy to bez powodów, tylko o co chodzi z tymi zaczarowanymi skrzynkami? Zaczarowane skrzynki. Czekajcie, może ktoś. Dobra, wy napiszcie w komentarzu, co to są zaczarowane skrzynki, jeżeli wy w ogóle wiecie. Tu jest lepszy enchant na VIP. VIP, dziękujemy za wsparcie serwera, funkcję F VIP, no to chyba nie dla mnie. Tu jest portal, tak? Tak, to jest portal. Tak? Czy teleportuje mnie do Netheru? Nie. Nic mi się nie stało. Czekajcie, ale to w ogóle jest na tym serwerze PvP? PvP. Nie ma. No jakie to jest chamskie. Patrzcie, że na przykład niektórzy ludzie nie mogą kupywać VIP-a i nie mogą sobie na przykład pójść na PvP, bo pewnie to jest tylko dla graczy z VIP-em. Co to jest? Zestaw zielarza. Zestaw narzędzi. Co to jest? Kurde, ja nie ogarniam tego. Czy da się coś? Nie, nie da się. A bo może. Wiecie co? Mi się wydaje, że to może mieć związek. To może mieć związek z tym, że na przykład ktoś mógł sobie zakupić rangę zielarza i mógłby dostać ziemniaki i w ogóle. No. No i no wiecie, o co chodzi. I wiecie co, ja może na tym kończę ten filmik. Obiecuję, 200 wyświetleń macie dobić. 200 wyświetleń, moi kochani. I obiecuję, Counter Strike Global Offensive turniejowy z moim kolegą. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. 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 <laughs> O.